Elon Musk nie ma ostatnio szczęścia. Przedłużające się zamknięcie fabryki samochodów Tesli we Fremont nie sprzyja realizacji zamówień i celów biznesowych, a teraz problem w postaci dość kosztownego spadku wartości akcji Tesli. Wszystko przez wpis na Twitterze, w którym miliarder przyznał, że jego spółka jest wyceniona za wysoko. Szef Tesli i SpaceX jest znany z kontrowersyjnych wpisów na Twitterze. Komentuje dużo i chętnie. Tym razem jego wpis wywołał niezłą burzę i co gorsza kosztował Elona Muska sporo pieniędzy. Miliarder opublikował post, w którym przyznał, że jego zdaniem spółka jest wyceniona za wysoko na giełdzie. Na efekty tego stwierdzenia nie trzeba było długo czekać. Po chwili triumfu, kiedy Tesla pochwaliła się bardzo dobrymi wynikami kwartalnymi, co korzystnie wpłynęło na jej notowania na giełdzie, przyszedł czas na ponad 10% spadek. Piątkowy post Elona Muska sprawił, że notowania Tesli zmalały z około $760 za akcję do $701 pod koniec sesji na nowojorskiej giełdzie. Oznacza to, że firma straciła blisko 14 miliardów dolarów. To nie pierwszy, więc pewnie nie ostatni raz, kiedy Musk tak silnie wpływa na akcje Tesli swoimi wypowiedzeniami, więc wystarczy uważnie śledzić i analizować go na Twitterze, aby szybko dorobić się na akcjach jego spółki. Czy inwestowanie na giełdzie to dobry sposób na utrzymanie płynności finansowej dla osób, które straciły pracę? Daj znać w komentarzu i kliknij wyświetlany film, a dowiesz się o planach Muska do super szybkiej kolei.